Aha!
Rozwidlenie. Otwórz księgę zaklęć.
Teraz, gdy mój trening jest zakończony, a staruszek nie żyje, mogę wykorzystać pełną moc szczelin. Ilekroć obronię szczelinę, dostanę nową zabawkę.
Tak? O, fajnie. To dużo tych zabawek będę miał ogólnie. A, tutaj nie, tutaj damy. Tutaj. Ile mam hajsu? Ojejku, mało. Ja sobie zaszalałem za bardzo. Oni chyba teraz tylko tędy będą wchodzić na razie. Więc tutaj damy te dwa.
Wygląda w dechę.
Dobra, powinno wystarczyć. G, uwolnić hordę. Okej, uwalniamy. No, na razie tędy tylko idą.
Iha! Ale bałagan.
Ło, co pan daleko wszedł. O, lecą już następni. Chodźcie do tatusia, chodźcie, zaraz was tu ściskam. Macie po ryju, macie, łap ten. Łap te strzały, łap w zęby.
Ale bałagan.
Jest strzał w głowę. Ciężko im w te łepetyny trafić. Czyli tych z daleka może łatwiej, bo muszę uważać, bo tutaj mam do szczeliny, spoko.
Właśnie tak!
W ogóle nie mogli dać jakiejś ciekawszej nazwy na to coś, tylko szczelina? Nie wiem, portal na przykład. Chociaż portal trochę taki mainstreamowy by było. Naprzód, wow. Teraz to im tutaj poustawiane.
Potem to wesela się nie zagoi. Czy to wątroba? O, bez ręki bandyta.
Teraz chyba idą tylko z prawej, tak, na tej fali idą tylko z prawej. Później będzie chyba z dwóch.
Och, chyba coś się trafia.
Nice, ale ładnie trafiam na razie. Jestem ciekaw, jak ta gra będzie później wyglądać, czy ja dam radę. Będę chyba prowadził tego let's play do momentu, aż nie będę mógł jej przejść. Chociaż w sumie to ja jestem jakiś ułomny, powinienem raczej dać radę. Zobaczymy zresztą. Wszystko się okaże w praniu, że tak powiem. Jak na razie nie jest tak źle i bardzo przyjemnie mi się gra. A to jest chyba najważniejsze, żeby przejść grę. Nie umiejętności, lecz przyjemność, jaka jest czerpana z produkcji.
Najlepsza robota na świecie!
6 zabójstw, nieźle. Dobra, teraz przydałby się coś tutaj machnąć. Machniemy może to. I może tu po jednym. O, już nie mam hajsu na więcej. Trudno, to
Pa, pa, wredniaki!
się zajmiemy wszystkimi naraz.
Dobrze, mam więcej tych do strzelania założonych. Bo chyba trochę głupio to poustawiałem. Wow, ile ich tu leci.
O, bydlistwo!
Mógłbym w sumie ich... Szybko nie mam co strzelać.
Ale bałagan! Rozdziubią cię kruki i wrony!
Wow, trafił mnie.
Tak!
Ten ziomek mi w ogóle pomaga? Nie wiem. Dobra, ostatnia fala teraz. Mogę sobie coś poustawiać jeszcze. To ustawię. I kolce może. Tutaj.
To zaboli mnie bardziej niż was.
Bo jest troszeczkę niebezpiecznie.
Wróć! Na odwrót!
Co na odwrót? O co chodzi? A, krzywo postawiłem. Dobra, żeby było symetrycznie. Musi być symetrycznie. Uwolnić hordę. Fajnie, teraz mam przerwę, bo to jest co 3 rundy przerwa, z tego co pamiętam. Ile mam hajsu? O, jeszcze trochę, to jeszcze mogę tu poustawiać tego. A może by, gdzie by to tak dać? Tutaj na środku dam.
To nie będzie bolało.
A tu mogę? Nie, tu nie mogę. To tutaj dam jeszcze tak po jednym. No i taka wielka tutaj ogólnie rozruba powinna wystarczyć. A, jeszcze mam na tyle, to jeszcze tutaj sobie dam profilaktycznie, jakbym nie dał rady. Dobra, mam nadzieję, że ilość kasy, jaka mi pozostanie, nie wpływa na punkty czy coś tam. I będziemy sobie wykorzystywać do końca. Okej, nawalanka. Jedziemy z koksem. Nice, ale rzeź. Znaczy jeszcze nie ma tak za bardzo źle, następne będą chyba gorzej.
Ładnie!
Za mało do nich, za mało ich zabijam z tej kuszy. Wow, ale ich tu zmiata. W tym korytarzu najwięcej dostają.
Najlepszy mag bitewny w historii!
Tyle? A, to nie było tak źle. Główeczka chycona. Zwycięstwo. No. <laughs> Hehe. Tak ma być. Wejdźmy sobie w statystyki. Jak to wygląda? No, fajnie. Kombosy. Seria zabójstw. No dobra. Wróć. Kup ulepszenia. Możemy jakieś... Możemy już ulepszenia. Mamy 10 czaszek. Na większą odległość.
O! Chociaż chyba to będzie najlepsze. Potwierdź. Nie przyjmujemy zwrotów, no okej. No, teraz mamy tutaj taką fajną tarczę. I tego już nie można ulepszać, no to fajnie. To mi się podoba. Rozrywkowa baryłka. No, ciekawy tytuł.